Żeby jabłka przetrwały w dobrej kondycji okres przechowywania i zachowały swoje walory, muszą być odpowiednio zabezpieczone przed chorobami przechowalniczymi. Dowiedzmy się od eksperta, jakie patogeny zagrażają jabłkom, które trafiają do naszych chłodni.
Dotychczas najważniejszą chorobą w przechowywaniu jabłek była gorzka zgnilizna jabłek. Natomiast w ostatnim czasie pojawiają się też nowe choroby i tu mamy na myśli antraknozę jabłek, która w ostatnich kilku latach znacznie częściej dominuje w chłodni niż gorzka zgnilizna jabłek. Niemniej jednak gorzka zgnilizna jest ciągle bardzo ważną chorobą. Około dwa miesiące przed zbiorem powinna być rozpoczęta ochrona. Mamy też takie choroby jak mokra zgnilizna jabłek powodowana przez grzyby z rodzaju Penicillium, głównie Penicillium expansum. Aby zapobiegać tej chorobie, należy szczególnie zwracać uwagę na jakość zbioru. Trzeba zachować szczególną ostrożność przy wkładaniu jabłek do skrzyń. Najmniejsze zranienia powodują wrota infekcyjne dla, dla tego patogena i on w krótkim czasie bardzo szybko rozwija się na owocach, doprowadzając do zgnilizn. Innym patogenem, który obserwowany jest też w chłodni, jest brunatna zgnilizna drzew ziarnkowych. Jest to patogen, który może występować, zresztą tak jak antraknoza, jeszcze w okresie przedzbiorczym w sadzie. Głównie ochrona polega na ochronie przed szkodnikami. Szkodniki żerujące na skórce i wgryzające się w miąższ owocu stwarzają wrota infekcyjne dla tego patogena. Patogen posiada także zdolność infekcji przez aparaty szparkowe, dlatego pozornie zebrane zdrowe jabłka, które trafiają do chłodni, również mogą ulegać porażeniu. Innymi chorobami przechowalniczymi, które w ostatnich latach obserwowane były, to właśnie Diaporthe R S, które nie ma jeszcze polskiej nazwy. Objawy podobne do szarej pleśni. Różnica jest taka, że porażone jabłko wyglądem przypomina szarą pleśń, ale nie traci jędrności. Na przekroju tego jabłka widoczne są w okolicach szypułki kieszenie gazowe. Jest jeszcze szara pleśń, która oczywiście jest bardzo ważnym patogenem polifagicznym. Do infekcji dochodzi najczęściej w okresie kwitnienia, czyli bardzo wcześnie. W warunkach sprzyjających, jeśli mamy wilgotną pogodę, może się rozwinąć zarodnik, powodując początkowo suchą zgniliznę przykielichową, a gdy mamy w drugiej części sezonu wegetacyjnego deszczową pogodę, no to wtedy z tego rozwija się mokra zgnilizna przykielichowa. A jeżeli zgnilizna się nie rozwinie lub rozwinie się w tak niewielkim stopniu, że podczas zbioru ktoś przeoczy, prawda, takie owoce, no to trafiają one do chłodni i w chłodni rozwija nam się z tego już szara pleśń.
Czynnik, który będzie ograniczać występowanie negatywnych skutków przechowywania, to odpowiednie odżywienie roślin wapniem. A jakie są możliwości zwalczania chorób przechowalniczych i stosowania środków ochrony roślin?
W przypadku programów konwencjonalnych integrowanej produkcji, no to mamy zarejestrowane, wiadomo, preparaty do zwalczania tych chorób, więc tu większych, większych problemów z tym nie mamy. Natomiast jeśli chodzi o ekologię i zero pozostałości, możemy wykorzystać do zwalczania chociażby choćby gorzkiej zgnilizny, kwaśny węglan potasu, prawda, wodorowęglan potasu. Są także preparaty oparte na mikroorganizmach. Te preparaty jak najbardziej możliwe są do stosowania zarówno w ekologii, jak i w programach zeropozostałościowych. Można wykorzystać preparaty oparte na Pythium oligandrum i Aureobasidium pullulans, czyli preparaty biologiczne. Natomiast ciągle jest, myślę, w tej materii niedosyt, jeśli chodzi o pojawianie się preparatów do ochrony przed tego typu chorobami.
Co trzeba wziąć pod uwagę, planując zbiór jabłek przeznaczonych do przechowywania?
Najważniejsza jest ciągle profilaktyka, czyli delikatny zbiór, odpowiednie warunki zbioru, odpowiednia dojrzałość zbiorcza owoców, którą można poprzez badanie etylenu w komorach nasiennych, czy poprzez wykonanie testu jędrności owoców albo testu skrobiowego, który jest powszechnie stosowany, trzeba ustalić tą dojrzałość zbiorczą i w tym terminie dokonywać zbioru owoców.
Ważna jest też prawidłowa organizacja przestrzeni w chłodni.
Samo ustawienie nawet skrzyń w chłodni również ma wielkie znaczenie, dlatego że nie mogą one stać przy samych ścianach i musi być zachowana odpowiednia cyrkulacja powietrza. Należy pamiętać także, że nawet najlepsze systemy chłodnicze nie eliminują nam występowania chorób przechowalniczych, a jedynie mogą opóźnić występowanie objawów porażenia.